Joanna Winiarska, firma Graff z Wałcza, Graff Poland. To już trzeci dzień targów, a zainteresowanie produktami Graffa nie stygnie. Na dzisiejsze targi przygotowaliśmy klasyki z oferty dla wędkarzy, no i nie tylko, również dla myśliwych. Dla wędkarzy przygotowaliśmy Graff Pro, Graff Climate, to są, tak jak wcześniej powiedziałam, klasyki firmy Graff. Prawdziwą wisienką na torcie i największym zainteresowaniem cieszy się nasz najnowszy produkt, który wejdzie dopiero jesienią do sprzedaży. Jest to kombinezon Warm Guard, który jest przeznaczony dla naprawdę ekstremalnych temperatur, dla minus 50 stopni. Posiada również funkcję wyporności, poza tym ciepłem, które utrzymuje cały czas przy siedzącej pozycji, kiedy wędkarz łowi pod lodem, czy w naprawdę niskich temperaturach się znajduje, to również, jeżeli taki przypadek się zdarzy, ma funkcję wyporności i pozwala ona na bezpieczne przedostanie się na stały ląd. Oczywiście zainteresowaniem cieszy się również komplet Float Guard, który ma typową funkcję wypornościową i to on właśnie może przysporzyć się do uratowania życia w naprawdę ekstremalnej sytuacji.